Stańcie, koledzy, tutaj ze mną. Szczęść Boże. Daj Boże. Stajemy tu przed Państwem naszym kółkiem graniastym, kołem poselskim Konfederacji Korony Polskiej. Panowie posłowie Włodzimierz Skalik, Sławomir Zawiślak, Roman Fritz. Bo przecież, szanowni państwo, mnie by tutaj nie było, gdybym występował w pojedynkę. Polityka to jest gra zespołowa, nieindywidualna, jazda na czas. I ja bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy zaszczycają mnie swoją współpracą i którzy zaszczycają mnie zaproszeniem do głosu na tej uroczystości. Są godniejsi. Niektórzy już tutaj przemawiali. Jestem naprawdę zaszczycony, będąc dopisanym do listy mówców dzisiejszego dnia i chciałbym, żeby to było dobrze zrozumiane, że ja tu jestem pars pro toto tych, którzy towarzyszyli pracy, działaniu organizacji, której plon, tak piękny rezultat tutaj od roku oglądamy. I kłaniam się wszystkim i bardzo dziękuję tym, którzy byli także i moimi przewodnikami po tej problematyce historyczno-naukowej, politycznej, tym, którzy mnie wprowadzali tutaj w regionie, kiedy z tych stron byłem posłem na Sejm. Bardzo dziękuję pani doktor Kulińskiej, bardzo dziękuję panu prezesowi Listowskiemu, bardzo dziękuję panu posłowi profesorowi Andrzejowi Zapałowskiemu. Bardzo dziękuję reżyserowi Jackowi Międlarowi. W moim poprzednim życiu nie udało się ukończyć rozpoczętej już kiedyś pracy nad filmem o Wołyniu. Na szczęście jest taki film monumentalny, kolejne jego części i co ważne, ostatni świadkowie tej historii składają świadectwa i te świadectwa do historii przechodzą i umożliwiają prowadzenie rzetelnych badań, bo to się też należy ofiarom. Nie tylko żałoba po polsku, po katolicku, a także i w innych obrządkach. Nie tylko pamięć rozumiana jako pewna abstrakcja, moralne wyzwanie, Ale tu jest potrzebny też osąd prawny i to nie jest opcjonalne, szanowni państwo, to nie jest coś, co wolno jakiemukolwiek politykowi, nawet najwyżej postawionemu politykowi, co wolno zrzucić jak kartę w negocjacjach dyplomatycznych, machnąć ręką, odpuścić. A nie mówmy już o tych ekshumacjach, po to, żeby się milej rozmawiało. Tego nie wolno uczynić. Dlatego, że to jest obowiązek nie tylko narodowy, religijny, dopełnić żałoby, o czym tutaj mówili tak pięknie poprzedzający mnie mówcy. Ale to jest także obowiązek, wymóg prawnokarny. Ludzkie szczątki, kości, prochy, zbezczeszczone w ostatnich chwilach życia ofiar i tuż po śmierci zbezczeszczone brakiem chrześcijańskiego pochówku. One domagają się nie tylko przed sądem historii, ale domagają się w świetle prawa tego, żeby nastąpiły ekshumacje, żeby szczątki zostały wydobyte, zbadane, żeby została przeprowadzona analiza, uwaga, kryminalistyczna, żeby anatomopatologowie, medycy sądowi, prokuratorzy śledczy, słowem dobrzy gliniarze, których ciągle jeszcze mamy w Rzeczpospolitej, żeby mogli wykonać swoją robotę. Tego się domaga prawo. Czy na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej i dalej, czy w Jedwabnem. Tego się domaga prawo. I nie wolno tym politykować i traktować tej kwestii jako, powtarzam, opcjonalnej, uznaniowej, do dyspozycji, do uznania, zależnie od humoru i temperatury dialogu międzynarodowego prowadzonego z tym czy owym przez tego czy owego notabla, ministra czy prezydenta. Oni nie mają prawa, ani prezydent, ani premier, ani kolejni ministrowie, ambasadorowie nie mają prawa, nie są dysponentami tej prawdy. I to jest nasz standard cywilizacyjny, tak różny od standardów antycywilizacyjnych, tych, którzy się upierają Żeby prawda była zagrzebana po wsze czasy, dosłownie i w przenośni. A zatem występując w tej sprawie, naród polski i jego tak piękna reprezentacja tutaj dzisiaj zgromadzona i komitet budowy, wzniesienia tego pomnika z panem wójtem na czele, kłaniam się. Działacie, szanowni państwo, nie tylko w sferze najlepiej pojętych sentymentów patriotycznych, narodowych. Państwo tutaj walczycie i już sporo wywalczyliście w sferze standardów cywilizacyjnych. A więc państwa dzieło jest dziełem dla dobra nie tylko Polaków, polskich patriotów, odsądzanych zresztą od czci i wiary za to, że nimi są. Państwo walczycie też o wyższe dobro, uwaga, dla świata, dla Ukraińców, Żydów, Moskali, Niemców, Anglosasów, którzy też na to patrzyli, przyzwalali, a po wojnie hołbili ludobójców ukraińskich. To dla ich dobra powszechnego działacie i serdeczne Bóg zapłać za to, żeście tyle zdziałali. Ale rzecz jasna, wszystko jeszcze przed nami, bo tu jest, mam nadzieję, punkt zwrotny w naszych dziejach. Tu jest ten punkt odbicia. To była ta ostatnia zbrodnia nieodkłamana, nieopowiedziana, nieopisana, nieudokumentowana. To był ten Katyń i kłamstwo katyńskie naszej generacji. Tamte sprawy zostały opowiedziane, a ta jedna nie. Ta jedna do dziś pozostaje aktywna politycznie i dlatego piekło ryczy. Piekło ryczy i grozi, wygraża. Ale stąd się odbijemy od dna upadku narodu polskiego, bo dnem upadku była absencja państwa polskiego, jego służb, organów cywilnych, mundurowych władz, absencja w tym procesie. To, co tutaj komitet stworzył, co twórca tego pomnika świętej pamięci Pityński, co zaproponował i co zostało tu przyjęte, a wszędzie indziej odrzucone, to się działo nie dzięki, a pomimo zaniechań i nawet wrogich działań ze strony władz najwyższych. Przypomnę słowa niegodnego prezydenta belwederskiego wypowiedziane do dziś już świętej pamięci księdza: ciszej. Proszę ciszej.
Więc tu na szczęście nie jesteśmy cisi jak trusie. Tu na szczęście kwiat narodu polskiego się zbiera po raz kolejny. Toczę spojrzeniem. Jeszcze raz powtórzę, jestem zaszczycony tym towarzystwem, czuję się wyrazicielem tych, którzy tu dziś akurat do głosu nie zostaną zaproszeni, ale jestem dumny, że mogę do Państwa przemawiać. Toczę spojrzeniem i widzę i tych, co tu bywali, i tych, co tu bywali rzadziej, i tych, co może są po raz pierwszy, lepiej późno niż wcale. Bóg wam zapłać. Ale nie widzę panów Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego, którzy tu byli przed rokiem. A czemu ich nie widzę? A bo oni siedzą. A za co oni siedzą? Za słowa. Może nie parlamentarne, ale od słownictwa parlamentarnego to jesteśmy my, parlamentarzyści. Oni siedzą za słowa, a my przecież mamy w Konstytucji wolność słowa, artykuł 54, tam jest to tak pięknie napisane i to jest bardzo a propos, że nam konstytucja nasza gwarantuje wolność poszukiwania informacji i publikowania informacji. A mamy jeszcze osobny artykuł 73, gdzie jest mowa o swobodzie dociekań naukowych i dzielenia się wnioskami z tych dociekań. Więc kto by chciał skasować te dwa artykuły z naszej konstytucji, niech się zgłosi, niech nam to otwarcie powie, ale niech nie niszczy naszego państwa prawa i, przepraszam za słowo sprawiedliwości, przez wybieranie nas po jednym i sadzanie do ciemnicy za to, że ten czy ów skorzystał z tych swoich praw konstytucyjnych. Więc, szanowni państwo, ostatnia uwaga z mojej strony, czego te przykłady dowodzą. I wołyński, i jedwabieński, i te kłamstwa nad tymi polskimi trumnami nieistniejącymi, bo tych ludzi przecież nawet do trumien nikt nie złożył. Czego to uczy, czego to dowodzi? No dziś mnie uświadamia, że musimy sami pisać naszą historię. Nie możemy kontynuować tej praktyki pisania Polakom historii przez obcych.
Pisali nam naszą historię przez wieki. Pisali Niemcy, pisali Francuzi, pisali Anglosasi, Moskale, Żydzi. Pisali nam historię i wiecie Państwo, nawet nas brali pod włos nieraz tą historią przez siebie pisaną. Można powiedzieć, niejako dopuszczali nas do łask. Od czasu do czasu mówili, no zobaczcie cierpienia, zobaczcie takie poświęcenie. Nie pisali w tej historii, w jakim stopniu o te cierpienia sami nas przyprawiali, mocodawcy tych autorów. Dzisiaj mają nam pisać historię Ukraińcy. Dzisiaj po raz kolejny rozstrzyga się los Polski w tym boju o to, jak pisana będzie historia. Niektórzy z nas, starsi, już mocno pamiętają, jak w latach 90. super nadredaktor Adam Michnik wraz z wówczas prominentnym politykiem postkomuny Cimoszewiczem zaproponowali, wspólnie podpisali taki tekst na łamach Gazety Gadzinowej Wyborczej. Taki tekst, wyzwanie i program. Napisali, że no, tyle jest zaszłości w tej historii, wypadałoby ją jakoś dogadać, każdy z czegoś niech tam ustąpi i wtedy ta historia ze spiłowanymi kantami nie będzie kontrowersyjna, bolesna i nie będzie przeszkadzała w robieniu polityki. Otóż na to my się nie możemy zgodzić, bo uwaga, my jesteśmy ludźmi cywilizowanymi i wiemy, że prawda nie jest w niczyim depozycie ludzkim. Prawda w Bogu, u Boga, ona jest obiektywna. Mamy nie tylko ją ustalać i mamy po to mózgownicę, żeby ją ustalać, żeby do niej dochodzić, a tego bez ekshumacji nie dopełnimy w ostatnim szczególe. Ale prawda jest także po to, żeby ją głosić. Prawda nie jest dla wybranych, nie jest ezoteryczna, nie jest dla starszych i mądrzejszych, którzy będą dysponować. Ważne są szczegóły, ważne są liczby, czy 6, czy 4 miliony, czy może 2, czy może milion, czy może jeszcze jakaś inna cyfra. Wszystko to okropne, ale te cyfry są ważne, a my jesteśmy dorosłymi ludźmi i wychodzimy właśnie, my Polacy, tu w Domostawie, wychodzimy z dziecinnego pokoju, gdzie można nas było brać pod włos, rozdawać głaski i klapsy I naszą własną historią nas dopingować i dyscyplinować. My z tego pokoju dziecinnego wyszliśmy do pokoju dla dorosłych i mam nadzieję, że stąd z Domostawy wychodząc odzyskamy niepodległość, bez czego polska historia nie będzie po polsku pisana. Bóg zapłać za życzliwą uwagę. Z Panem Bogiem odzyskajmy niepodległość. Dziś w Domostawie tu jest Polska, nie Ukropol, nie Ukropolin, nie land eurokołchozowy, nie stan czy bantustan anglosaski, nie republika sowiecka czy eurosowiecka. Tu jest Polska i niech tak zostanie.
Dziękujemy panu Grzegorzowi Braunowi za wystąpienie.